Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Kolejny raport ze wschodu, kolejny dzień, można powiedzieć, kontrofensywy. No właśnie, czy kontrofensywy? To jest pytanie, które stale sobie zadajemy, a jeśli tak, jeśli kontrofensywy, to jak ta kontrofensywa w wykonaniu Ukraińców wygląda? Jak na razie informacje sprzeczne docierają w zasadzie te informacje głównie ze strony ukraińskiej i to bardzo szczątkowo, no więc postaramy się dowiedzieć z punktu widzenia wojskowego, a więc generał Waldemar Skrzypczak po raz kolejny będzie tłumaczył, odpowiadał na pytanie i tłumaczył, co w zasadzie dzieje się w tym momencie na południowym odcinku w obwodzie chersońskim, bo tam dzieje się zdecydowanie najwięcej. Ja naszą, nasz program rozpocznę jednak od pewnego cytatu, cytatu Ośrodka Studiów Wschodnich i to jest fragment jednego, jednego z raportów. Komentarz do tego raportu myślę, że będzie dobrym wstępem do, do naszej rozmowy, będzie dobrym wstępem do tego, żeby całą sytuację w jakiś sposób no, może nakreślić, o tak byśmy to powiedzieli. Doniesienia medialne o kontrofensywie w obwodzie chersońskim świadczą o olbrzymim społecznym oczekiwaniu na przełom i spektakularny sukces na froncie, związanej z tym presji, pod jaką znajduje się władza i armia ukraińska. Jednocześnie sprzeczność, sprzeczność doniesień armii ukraińskiej, według których nie podejmowała ona ostatnio w obwodzie chersońskim żadnych działań zaczepnych, z komunikatami przedstawicieli lokalnych administracji informujących o kontrofensywie, nie pozwala aktualnie na rzetelną ocenę wydarzeń. Nie można wykluczyć, że pododdziały ukraińskie w ostatnich dniach podjęły próby natarcia lub rozpoznania bojem, które na pograniczu obwodów mikołajowskiego i chersońskiego miały w ostatnich miesiącach miejsce, jednak nie można tego typu działań utożsamiać z kontrofensywą. To jest fragment z raportu Ośrodka Studiów Wschodnich. Wiemy, jak ten ośrodek do tej pory wypowiadał się na temat wojny na Ukrainie. Kilkukrotnie już na ten temat rozmawialiśmy również na, na naszej antenie. No to podstawowe pytanie, które, które się nasuwa, które, które jakby pojawia się już w kolejnym, kolejnym dniu, bo przypomnijmy, dwudziestego dziewiątego sierpnia miała wystartować kontrofensywa. To najpierw może tak zapytam, w tych pierwszych, w tych pierwszych dniach, jakie są podstawowe cele, cele armii ukraińskiej, które już w tym momencie, już w tym momencie widać, które już w tym może, momencie możemy stanowczo określić?
Generalnie na pewno Ukraińcy chcą rozbić wojska, które są na przyczółku chersońskim, chcą jednocześnie odbić stolicę obwodu chersońskiego, to jest największe miasto, które jest w tej chwili w posiadaniu armii rosyjskiej, zatem celem ich jest, na pewno Ukraińców jest odbicie Chersonia, stolicy obwodu chersońskiego. Oczywiście Samo rozbicie wojsk na przyczółku chersońskim nie będzie przełomem w tej wojnie, niemniej jednak będzie pierwszą oznaką tego, że Ukraińcy mają zdolności, prowadzą operacje bardzo sprawnie i rozbijają wojska rosyjskie, które są o niskim morale, są zdemoralizowane, są słabo zaopatrzone, nie dostają paliwa, amunicji na przyczółek chersoński i to pozwoli moim zdaniem Ukraińcom te wojska rozbić.
To słowo kontrofensywa absolutnie odmieniana przez, odmieniane przez wszystkie przypadki. Od samego praktycznie początku, ja również na, na naszej antenie raport ze wschodu, kiedy to rozmawialiśmy, czy to z doktorem Kozubelem, czy z Adamem Gbiurczykiem, no to słowo kontrofensywa pojawiało się naprawdę bardzo, bardzo często, ale za każdym razem w tych opiniach naszych ekspertów, w analizach pojawiała się kwestia poczekajmy, wstrzymajmy się z pewnymi ocenami. No i między innymi mówiło się o trzech, czterech dniach, kiedy będzie widać pierwsze efekty. Te trzy dni, cztery dni w zasadzie już, już pełne minęły, więc coś już możemy o tym, o tym powiedzieć. No to, to pytanie, co właściwie się do tej pory wydarzyło i jak wygląda sytuacja w obwodzie chersońskim?
Znaczy generalnie propaganda i to, co mówią media, to jest jedno i generalnie jeżeli chodzi o tą kontrofensywę, to cały czas w mediach są sprzeczne informacje i mam wrażenie, że niektórzy eksperci, niektóre media bardzo wyprzedzają tą kontrofensywę w stosunku do tego, co robią Ukraińcy. Otóż kontrofensywa, tak ją nazywamy, zaczęła się dwudziestego piątego lipca od uderzeń na kilku kierunkach jednocześnie przez armię ukraińską na obronę rosyjską, która znajduje się na zachodnim brzegu rzeki Dniepr. Na dwóch kierunkach. Jeden kierunek to jest oczywiście Chersoń, drugi kierunek to jest Nowa Kachowka i zamiarem wojsk ukraińskich jest wypychanie, zepchnięcie wojsk rosyjskich z pozycji obronnych i wypchnięcie ich za Dniepr, rozbicie i wypchnięcie ich za Dniepr. Ukraińcy prowadzą metodyczne, systematyczne ataki na obronę rosyjską, prowadzą taktykę takich stopniowych uderzeń, które przełamują na wybranych kierunkach, na wybranych odcinkach obronę ukraińską. Jest to kompleksowa operacja, ponieważ ona sięga daleko głębiej poza Dniepr, bo uderzenia wykonywane są na logistykę na Krymie, na lotniska na Krymie, na lotnictwo na Krymie, w miejscach bazowania, uderzenia na system dowodzenia, który znajduje się na południe od Chersonia. Również paraliżowany jest, paraliżowana jest logistyka armii rosyjskiej, która dostarcza zaopatrzenie na przyczółek chersoński. Zrywane są przeprawy na Dnieprze, promowe, pontonowe, stałe przeprawy. A zatem ta operacja ma charakter kompleksowy. Oczywiście ja nazywam tę operację, tą kontrofensywę pełzającą, bo tempo wydaje się jest niewielkie, ale moim zdaniem wystarczające na ten potencjał, który angażują Ukraińcy do tej operacji. To pierwsze, po pierwsze. Po drugie, Ukraińcy wiedzą, jak uderzać, gdzie uderzać, obchodzą pozycje armii rosyjskiej, uderzają w słabe jej miejsca i w wyniku czego osiągają swój sukces za ceny minimalnych strat, moim zdaniem. I wydaje się, że ta operacja postępuje i Myślę, że nie spełni oczekiwań polityków i mediów, ale moim zdaniem jest to zgodnie z planem, który realizują wojskowi.
Cel główny to jest wyparcie rosyjskich wojsk za Dniepr, za rzekę Dniepr, no a z tym wiąże się przede wszystkim kwestia też Chersonia, samego miasta, miasta Chersoń. Z takiego doświadczenia typowo militarnego, wojskowego, to jest możliwe, żeby Ukraińcom udało się miasto Chersoń zdobyć, bo przypomnijmy, to też jest, to też jest ważne, Rosjanie do tej pory tylko i wyłącznie Chersoń jako, jako duże obwodowe miasto zdobyli. No, na swoim koncie nie mają innych zdobyczy w tej, jak to oni określają, operacji specjalnej poza właśnie miastem, miastem Chersoń. Mówię oczywiście o miastach obwodowych.
Jest możliwe moim zdaniem w tej chwili Ukraińcy już mają możliwość wprowadzenia ognia obserwowanego do obiektów, wybranych obiektów obronnych, które organizują i przygotowują Rosjanie w mieście. Drugie, to społeczeństwo tego miasta nie sprzyja wcale Rosjanom i czeka tylko właściwy, na właściwy moment, żeby móc Rosjanom przeszkadzać w prowadzeniu tej obrony i wierzę w to, jestem przekonany nawet, że już w Chersoniu są oddziały specjalne armii ukraińskiej, ruchu oporu ukraińskiego, czyli partyzanci, którzy czekają tylko na właściwy moment, kiedy wojska ukraińskie podejdą do Chersonia, żeby zaatakować w mieście wojska rosyjskie.
To tylko tak uzupełniając, Kiryło Stremusow, czyli zastępca szef tych władz, które tam się w Chersoniu znajdują, wydał specjalny komunikat, kolejne, kolejne wideo, kolejne nagranie. Przygotowaliśmy się do głosowania, chcieliśmy w najbliższym czasie przeprowadzić referendum, ale ze względu na wszystkie wydarzenia, które miały miejsce teraz, myślę, że na razie zrobimy sobie przerwę. To są słowa Stremusowa. Przypomnijmy, jedenastego września miało się odbyć odbyć referendum, no ale skoro rozmawiamy, skoro, skoro dyskutujemy na temat kontrofensywy, tego co się, tego, co się dzieje, jak wygląda kondycja armii ukraińskiej, no to trzeba zapytać się też o ewentualne, ewentualne problemy, bo wiemy doskonale, że na wojnie jedna i druga strona te problemy ma. To jakie są największe problemy Ukrainy w tym momencie, takie, które, które mogą bardzo mocno utrudnić działania ofensywne i w ogóle sukces w tej wojnie?
Problemem, który będzie narastał w armii ukraińskiej, to będzie posiadanie wystarczającej ilości żołnierzy, którzy są przygotowani, którzy znajdują się w szeregach armii do tego, aby w tej wojnie brać udział. Rosjanie mają, jeżeli chodzi o stany osobowe, niewyczerpane zasoby. Ukraińcy niestety nie, takich zasobów jak Rosjanie nie mają, zatem ważne jest to, żeby pomagać Ukraińcom, jeżeli chodzi o wyposażenie, broń, amunicję, żeby mogli tę wojnę skutecznie prowadzić i wygrywać, a jednocześnie trzeba stworzyć takie warunki Ukraińcom, żeby Ukraińcy, którzy jeszcze w wojsku nie są, a często są poza granicami Ukrainy, na Ukrainę wrócili, chcieli walczyć w obronie Ukrainy.
A więc poznaliśmy zdanie generała Waldemara Skrzypczaka. Myślę, że kolejny głos do, do tej dyskusji o kontrofensywie, o której mówić jeszcze na pewno, na pewno będziemy, bo cały czas Przychodzą do nas kolejne informacje z frontu. Te informacje czasem potwierdzone, czasem niepotwierdzone. Są pierwsze zdjęcia z miejsc, które według władz ukraińskich zostały odbite z rąk rosyjskich. Są doniesienia o oddziałach, w tym przypadku konkretnie oddziale z sformułowanego, z, sformowanego z, ze zmobilizowanych ludzi z Donieckiej Republiki, którzy to mieli odmówić wykonywania rozkazów ze względu na złe traktowanie. Rosyjscy żołnierze mają być lepiej od nich traktowani przez, przez generalicję, także tym bardziej będziemy o tym na pewno dyskutować w najbliższych programach. To na tyle z mojej strony, kłaniam się Państwu nisko. Marcin Orłowski, zachęcam do tego, żeby absolutnie pozostać z nami, pozostawić subskrypcję, bo cały czas widzimy w statystykach, że osiemdziesiąt procent z Państwa tej subskrypcji nie włączyło, a przed nami jeszcze bardzo wiele ciekawych tematów, ciekawych rozmów. Będzie się na pewno dużo działo na naszej antenie, także zachęcamy Państwa do aktywności w postaci łapek w górę, komentarzy i wspomnianej już subskrypcji. Dziękuję za uwagę, jeszcze raz kłaniam się nisko. Do widzenia, do usłyszenia.